Mało się tych testów na wakacjach trzymałam, muszę przyznać, już widzę efekty.
I zaraz już wiesz, że przyczepią się, że przytyłaś, wiesz.
Nie, ja już ciągle ostatnio słyszę, że powiększyłam policzki.
Najpierw byłaś za chuda.
Otóż ciut mi się przytyło.
A, no właśnie.
Nie, nic tam nie mam.
A.
Przysięgam.
Ale nie wygląda to źle, naprawdę.
No, bo u mnie się równomiernie rozkłada, że jestem za chuda, to prawda, ale tak, faktycznie i te testy są pod warunkiem, że się pilnuje tej instrukcji obsługi, którą się dostaje na swój temat, są super.
Przynajmniej dadzą ci spokój, że nie jesteś za chuda.
Mi wyszło, że ja dobrze metabolizuję węglowodany, co jest dobrą wiadomością, bo lubię węglowodany, makarony, pieczywo, oczywiście też nie we wszystkich ilościach, na to trzeba uważać, kaszę i tak dalej. Natomiast nie jem mięsa i wyszło mi w tych badaniach, że jeść go nie powinnam. Więc intuicyjnie mam wrażenie, że trochę organizm...
Czyli organizm chyba sam czuje, prawda? Co ma jeść, czego ma nie jeść.
Tak. Tak, okazało się nawet, że ja całkiem, całkiem zgodnie z wynikami tych badań żyję i jakoś naprawdę intuicyjnie sobie z tym radzę, ale warto takie badania zrobić, bo to jest na tyle poziomów rozłożone, tam jest nawet zbadana tolerancja kofeiny, soli, oczywiście gluten, laktoza, przyswajalność witaminy D, antyoksydanty, a mi wyszło też, że mam gen otyłości.
A widzisz, no to tego już w ogóle nie widać.
Ale jest nieaktywny, bo nie byłam grubym dzieckiem.
Nigdy gruba. A, no.
Na szczęście. Ale to jeszcze może wszystko przede mną.